Chodź, dawaj. No chodź gadać. Nati chce.
Nati. Chce. Salto.
Nati chce salto. Powiedz Natalce, proszę. Może jakieś jedzonko albo niespodziankę.
Psiąsek. Głaskanie. Gryzaczek. Super. Niespodzianka. Jedzonko. Smaczki cukiereczki. Woda. Frisbee. Zabawa. Szarpak. Spacer. Trening. Taras. Piłka.
Obraziłeś się czy co? Jesteś zły na Natalkę? O co? O co ty jesteś zły na mnie? Ja chcę, żebyś ty miał dobry humor i spełnię każde twoje życzenie, żeby ci poprawić humor. Każde. Może być niespodzianka, smakołyk, frisbee. Powiedz tylko, co chcesz. Powiedz Natalce. No powiedz.
Gryzaczek.
Gryzaczek poprawi humor. No to chodź. Oczywiście, że będzie gryzaczek. To dla poprawy humoru. Poprawę humoru, tak? Na dwór.